Średnioroczny czas spóźnienia PKP jest niższy niż Deutsche Bahn w tej chwili. Mamy nowe składy.
Tylko że czas przejazdu z Wrocławia do Warszawy jest wciąż skandaliczny.
Od jakiegoś czasu nastała taka paskudna, ohydna moda, że w komunikatach w pociągach słyszymy, że w stacji Wrocław można się przesiąść albo w stacji Poznań można się przesiąść. To nie jest w stacji, to jest na stacji zgodnie z definicją słownikową. Żyłka mi pękła, jak 2 dni temu jechałem z Warszawy do Wrocławia, Pendolino, i tam polskojęzyczny konduktor przepiękną angielszczyzną, z doskonałym akcentem też mówił poprawnie po angielsku, aboard the train. Natomiast jak mówił, że wita nie w pociągu, nie na pokładzie pociągu, tylko wita na pociągu i tak mi mówił co pół godziny albo częściej, to myślałem, że mnie trafi.
Maszynista, ten kierownik pociągu, no to
Nie, to kierownik pociągu to jest konduktor. To jest ten główny konduktor.
tak?
Tak mi się wydaje.
Okej.
Jesteście dobrem narodowym, jesteście narodowym przewoźnikiem, narodowym przewoźnikiem. Szanujmy się, no. Na jakim pociągu? W pociągu. I na dworcu, na dworcu, na litość boską.
Współczuję osobom z zagranicy, którzy muszą się tego polskiego uczyć, ale my na szczęście nie mamy tego problemu, no to powinniśmy mówić dobrze, prawda?
Jeśli interesuje Cię świat technologii oraz Apple, obserwuj MacGadkę.